Kolejny wideokast grupy Averto zaczyna się właśnie teraz. Będziemy Wam mówić znów o zdradach, ale o tych zdradach, które z takiego psychologicznego punktu widzenia wydają się chyba najtrudniejsze, najbardziej rozczarowujące, które często burzą obraz czyjś w naszych oczach. Detektyw Małgorzata Marczulewska jest razem ze mną i odpowie mi teraz na pytanie, pani detektyw, jak często tutaj na kanapie siadają osoby, które mówią: mój mąż to był idealny człowiek, albo moja żona była idealną żoną. Nie wiem, jak to jest możliwe, że doszło do zdrady.
No, w większości osób, które siedzą tutaj na kanapie, taka informacja się pojawia. W mniejszej ilości są informacje takie, że no mój mąż jest po prostu, czy moja żona jest po prostu osobą często zdradzającą i chcę sprawdzić, czy zdradza mnie kolejny raz. Najczęściej jest tak, że właśnie osoba siedzi u mnie na kanapie i mówi, że do tej pory współmałżonek był traktowany w środowisku jako przykład. Czy to jest mąż, czy to żona. Mam sytuacje takie, gdzie kobieta na przykład płacze na kanapie, podejrzewając męża o zdradę i mówi, my w towarzystwie byliśmy stawiani jako przykład małżeństwa. Mój mąż, jak słyszał o zdradzie jak kogoś u nas ze znajomych, to był pierwszą osobą, która jechała, sadzała tego zdradzającego męża na kanapie i mówiła mu, otrząśnij się, masz żonę i dzieci, opanuj się, póki masz jeszcze czas i rodzinę i póki tego nie zepsułeś. I on był pierwszy, który tą osobę stawiał do pionu, a teraz sam jest tą osobą zdradzającą.
Z czego wynikają więc zdrady w tak zwanych dobrych małżeństwach?
Wie pan co? Z różnego rodzaju powodów do tych zdrad dochodzi. Czasami jest to rutyna, czasami jest to kryzys wieku średniego, zwłaszcza u mężczyzn, a czasami jest to po prostu niezapowiedziany impuls, jakiś dzień słabości, który powoduje to, że do zdrady dochodzi. Różne są sytuacje, różne też są zdrady. Czasami jest tak, że to jest zdrada, która trwa wiele miesięcy, a czasami jest to zdrada po prostu jednorazowa. Także powodów jest cała masa, natomiast powiem panu, że no niestety, ale w większości właśnie sytuacji jest tak, że mąż czy żona mówi, że do tej pory to było idealne małżeństwo, wzór, dogadywali się na każdym kroku, i zawodowym, i domowym, i seksualnym, i nagle nie wiadomo, co się wydarzyło, że nastąpił zwrot po prostu o 180 stopni.
No pewnie jest tak, że te osoby chcą wiedzieć, co jest przyczyną tego zwrotu i doświadczenia detektywistyczne mówią, że...
99% to jest właśnie pojawienie się osoby trzeciej w związku. Więc oczywiście jest też 1%, który wynika z innych powodów, na przykład osoba popada w długi i tak naprawdę nie potrafi powiedzieć tego współmałżonkowi, stąd zaczynają się kłamstwa, różnego rodzaju konflikty, znikanie z domów, bo na przykład szukają drugiej pracy, żeby zarobić dodatkowo środki finansowe. Więc jest ten 1%, który faktycznie z innych powodów zdradza, natomiast ogólnie rzecz biorąc najczęściej chodzi o osobę trzecią.
A jak często to jest tak, że małżeństwo jest bardzo udane w relacjach związanych z pieniędzmi, z opieką, z zaufaniem, z życzliwością, z wzajemnym wspieraniem się, ale jest czynnik seksualny, który powiedzmy nie jest już dla mężczyzny satysfakcjonujący, więc on bardzo kocha swoją żonę, ale jednocześnie po prostu dokonuje aktów zdrady fizycznej, bo po prostu ma taką potrzebę życiową.
Jeżeli chodzi o facetów, powiem Panu, że mi się chyba nie zdarzyło, żeby facet odszedł od żony, nie mając alternatywy. Jeżeli chodzi o facetów, to najczęściej jest tak, że jemu w domu jest dobrze. On ma żonę, która ugotuje, która posprząta, która zadba o dzieci, która stworzy ognisko domowe, która uprasuje koszulę, a od czasu do czasu można sobie skoczyć w bok. Dopiero jak żona kończy związek, dopiero mężczyzna odchodzi. Tak jest najczęściej. Nie wiem, czy odpowiedziałam na pytanie.
Tak, odpowiedziała Pani na pytanie, Pani Gosiu, ale zastanawiam się właśnie, czy ten bodziec chęci czegoś więcej, chęci przeżycia innej przygody jest często takim czynnikiem, który powoduje, że nawet bardzo udane małżeństwo jest ryzykowane właśnie tym, żeby przeżyć coś fizycznie.
Tak, bo tutaj w grę wchodzi często rutyna. No proszę sobie wyobrazić, że ma Pan związek trwający 20 lat i jednak chcąc, nie chcąc, codziennie do łóżka wchodzi Pan do tej samej osoby. W związku z czym, jeżeli pojawia się ktoś zainteresowany, nowy, to jednak czasami oprzeć się tej pokusie jest bardzo, bardzo ciężko. I wtedy dochodzi do zdrady. Są sytuacje takie, że to jest jednorazowy wybryk i osoba się potrafi z tego jakoś wydostać, wrócić do rodziny i tworzyć dalej szczęśliwy związek. Natomiast często jest tak, że ten zakazany owoc smakuje podwójnie i na jednorazowej zdradzie się nie kończy. I te często idealne małżeństwa stawiane jako wzór w środowisku, niestety, ale się kończą bardzo szybko.
To jeszcze na koniec powiem coś takiego obrazoburczego, co dla niektórych może być trudne do przyjęcia, ale czytałem publikacje, z których wynika, że zdrady po 40-50 roku życia w długotrwałych małżeństwach bardzo często wynikają z tego, że powiedzmy para małżeńska poznała się nawet często jeszcze w podstawówce albo w liceum i oni od początku swojego życia byli tylko i wyłącznie ze sobą.
Tak, to jest też chęć przeżycia czegoś nowego.
W tym fizycznie oczywiście.
Tak, fizycznie. Mamy też często takie sytuacje, że na przykład mąż proponował żonie wprowadzenie osoby trzeciej do związku. Oczywiście nie mówimy tu o wprowadzeniu faceta, tylko o wprowadzeniu kobiety.
Bo tak zazwyczaj jest, rozumiem.
No, oczywiście, że tak. Więc, no i żona oczywiście absolutnie nie chce się na to zgodzić, więc ponieważ nie chce się na to zgodzić legalnie, no to dochodzi do zdrady w tajemnicy.
Bo ty nie chciałaś.
Bo ty nie chciałaś i to jest twoja wina. Tak? To tak się najczęściej kończy tłumaczenie. Powiem Panu tak, zdrada to zawsze jest zdrada. Rutynę można w jakiś sposób przezwyciężyć. Oczywiście to jest tak, że jak się jest z kimś od 14 roku życia, ma się teraz 50, no to nie da się przeżyć z tą osobą, z którą się jest 35 lat, z osobą nowo, jak z osobą nowo poznaną. Pytanie jest jednak wtedy, czy warto jest poświęcić te 30 lat swojego życia dla nowo poznanej osoby, którą znamy od czasami 10 minut. I należy się też zastanowić, czy warto jest poświęcić związek, zranić tak bardzo drugą osobę dla tej chwili przyjemności.
Detektyw Małgorzata Marczulewska, grupa Averto, pięknie dziękuję.
Dziękuję.